Dominika Rybak już po... Dzień dobry.
Dzień dobry.
Już po dużej dawce emocji.
No, dłużej, <laughs> dłużej.
Działo się, ale jeszcze poddymiłeś się trochę, co?
Działo się. Troszeczkę tak, no bo już naprawdę, już nie wiem, te pierwsze dwa face to face'y to jeszcze miałam takie, dobra, okej, popatrzę tak, popatrzę jej w tą mordę, mówię, dobra, przeżyję. Ale ten trzeci raz to już naprawdę na tej konferencji mówię, ile można, a teraz to jeszcze raz, no to już po prostu nie wytrzymałam, musiałam jej pstryknąć w noska, dostałam w mordę, nawet nie mogłam oddać, dlatego, bo mnie ten ochroniarz tak schwycił, taki silny, no nie mogłam.
Ale na tarczy wyglądałaś dzisiaj bardzo dobrze i trzeba przyznać, że chyba nawet lepiej niż poprzednio przepracowałaś.
Tak?
No moim zdaniem tak.
O, bo ja myślałam, że gorzej, właśnie ja tak myślałam, że gorzej.
Ja, ja się zmartwiłem, że jeśli nawet kursy, to bardzo niskie będą na ciebie.
Ja właśnie ten, ja myślałam, że gorzej, dlatego, bo ym, no nie wiem, jakoś tak nie poczułam, bo się nie rozgrzałam w ogóle, wtedy to chyba się rozgrzewałam, ale jest nagrane, jeszcze nie obejrzałam tego nagrania, ale tak czułam, że trochę gorzej wypadłam, ale jak mówisz, że lepiej, to dobrze.
Kopnięcia widać, że siła jest, no dużo, z dużą siłą kopiesz w ogóle, to, to co zauważyłem.
Tak, bo ja mam strasznie takie umięśnione nogi i w ogóle całe moje mięśnie skupiają się w nogach i naprawdę, no mam te kopnięcia akurat mocne, to jest mój atut, wiem.
One zadecydują jutro?
No może one, może nie one, ja nie wiem, ja nie spoileruję tutaj, bo tutaj może być dużo, dużo scenariuszy może się wydarzyć.
Czy może Dagmara Szewczyk ci zagrozić?
No nie wiem, czy, nie wiem, czy, czy, czy może, czy czym może?
Tak.
A czy, a nie, nie, no moim zdaniem na pewno nie może mi zagrozić, w sensie, no wiadomo, że zawsze coś może pójść nie tak, ale moim zdaniem tym razem to będzie bardzo ciężko, żeby coś poszło nie tak, nie? <laughs> Także będzie dobrze, bo z mojej strony to będzie
Czyli dobre nastawienie.
czysta formalność dla mnie. Nie no, bardzo dobre nastawienie, zajebiste nastawienie, się tak czuję fajnie, że nie, nie mogę się doczekać.
To my też nie możemy się doczekać, czekamy na jutro. Bardzo dziękuję za wywiad, powodzenia, dajcie dobrą walkę i oby nikomu się nic nie stało.
No, oby się stało. <laughs>